To first place. From England, couple number two, Michał Malitowski and Joanna Lunes.
Animacja była zawsze blisko mojemu sercu. E, mam świetne wspomnienia stamtąd. Zielona Góra zawsze jest, wiadomo, jest moim domem. Mieszkam w Londynie teraz, bywam, bywam na całym świecie, e, ale Zielona Góra jest zawsze bardzo blisko mojego serca. E, dlatego przede wszystkim, że wspomnienia mam fantastyczne, że zawsze, e, że przez pięć lat e, studiując tam, nikt mi nigdy nie przeszkadzał w mojej, w mojej pasji, a wręcz odwrotnie. Zawsze wspierali mnie mój profesor Idzikowski, czy Filip Czeszyk, czy Paweł Mateasik, to były takie osoby, które zawsze mnie wspierały. A to jest bardzo ważne, żeby dać mi informacje i też i, i nie przeszkadzać mi w tym, co już chcę robić. Ja już byłem ukierunkowany, jak przyszedłem na pierwszy rok studiów i oni mi pomogli dać wiedzę i, i wspomóc mnie jakby w tej mojej pasji. Dalej mam z nimi kontakt, dalej mam kontakt z ludźmi, których tam spotkałem. Spotkałem wielu świetnych artystów na animacji. Spotykamy się dalej na całym świecie, spotykamy się w Londynie, na Malcie, w Japonii nawet, w Hongkongu. Spotykam się z ludźmi, którzy studiowali w Zielonej Górze. Także są to ludzie świetnie wykształceni i też mający swoje pasje i dalej trzymamy kontakt, no bo to się pamięta, to się pamięta te, te chwile, te spędzanie czasu na wykładach, ale też między wykładami. Są to specyficzne studia, bo na roku byli, były takie osoby u nas na roku, które już wiedziały, co chcą robić. Były osoby, które chciały już być nauczycielami w różnych ośrodkach kulturalnych. Też chciały jakby mieć wsparcie jakieś teoretyczne w swojej pasji, czy zajmowały się teatrem już, czy fotografią, czy tańcem, tak jak ja. Ale też było pełno osób, które nie wiedziały, o co chodzi a, i, i, i co z sobą zrobić, ale odnalazły jakby się po tych pięciu latach na, na uczelni, o, o, odnalazły swój kierunek i teraz też podróżują, mają dobre prace i mogą realizować swoje marzenia i, i odnalazły jakoś się, więc to są, to są studia dla wszystkich, którzy wiedzą, co z sobą zrobić, ale też osoby, które jeszcze, jeszcze, nie, jeszcze nie do końca wiedzą, co z sobą zrobić w życiu. No na pewno e, świetni ludzie, e, na pewno e, atmosfera fantastyczna, e, kolorowo, przebojowo, wiedza, wsparcie, szczerość, e, pasja. Pasja i nauczycieli, i pasja uczniów, i też wolność artystyczna. Bo mój mentor Ruud Vermeij, profesor Ruud Vermeij, o, o którym zresztą pisałem pracę magisterską, Na, na studiach. On właśnie zauważył we mnie jakiś talent, ale nie tylko taneczny, ale też jakby e, intelektualny. Także mu podobało się to, że już wiedziałem takie pojęcia jak Grotowski czy Stanisławski, jakieś pojęcia e, o technikach e, i grania, i też o modern jazzie, e, czy o improwizacji. I mu podobało się to, że ja już wiedziałem te, te wszystkie rzeczy, a oczywiście dowiedziałem się tego na studiach, więc byłem dobrze przygotowany po tym, żeby pracować z taką osobą jak Ruth Vermeij i iść dalej i, i osiągnąć bardzo szybko tytuł Mistrza Świata. Jest taki specyficzny moment, bo w maju, po wygraniu po raz ósmy Festiwalu Tańca w Blackpool razem z partnerką moją, z, z Joanną Lunis, zakończyliśmy karierę, więc jestem na czysto. Zupełnie nowy rozdział życia, nowe wyzwania i fascynujący trochę czas dla mnie, no. No bo zakończył się pewien czas turniejowego tańca, a teraz taniec zupełnie otworzył się przede mną w innym obliczu. Aktualnie jesteśmy w, w Liège w Belgii, siedzę z moim psem Malwinem, a, <laughs> także jest dobrze. Wczoraj wróciłem z Dubaju, gdzie sędziowałem duży turniej pro-amowy, czyli połączenie zawodowców z amatorami. A jutro już wylatuję do Chin, żeby uczyć tam przez dziesięć dni tamtejszą młodzież. Więc dużo się dzieje, wiele się dzieje.